Zadanie piąte. Dla każdej liczby rzeczywistej a wyrażenie dwa a minus trzy do kwadratu minus dwa a plus trzy do kwadratu jest równe. Co możemy zrobić w pierwszej kolejności? No przede wszystkim, jak najczęściej bierzecie się za to zadanie, to rozwiązujecie je wykorzystując tutaj kwadrat różnicy, odjąć kwadrat sumy. Jaki jest najczęstszy błąd, który popełniacie? Zapominacie o tym, że między tymi dwoma nawiasami pojawia się minus i znaki po podniesieniu do kwadratu w tym drugim nawiasie trzeba zmienić na przeciwne. Ja chciałabym Wam dzisiaj zaproponować rozwiązanie tego zadania, traktując to, co mamy w pierwszym nawiasie jako a, czyli to jest moje a kwadrat. Tutaj sobie pozwolę zapisać dwa a, za chwilę Wam powiem, o co chodzi. A ten drugi nawias potraktujemy to jako b, tak? Czyli ja tutaj bym korzystała ze wzoru na różnicę kwadratów, czyli mamy a kwadrat plus b kwad- minus b kwadrat jest równe i w pierwszym nawiasie byśmy rozpisywali, że to jest a minus b, w drugim nawiasie to jest a plus b. Dlaczego proponuję właśnie takie rozwiązanie? Bo wydaje mi się, że jest troszeczkę szybsze, a po drugie mamy tutaj mniej błędów do zrobienia. Pierwszy nawias mamy z minusem, więc to, co odpowiada naszemu a, zapisuję w nawiasie, czyli będę miała dwa a minus trzy, a to, co będzie odpowiadało mojemu b, również zapisuję w nawiasie, czyli dwa a dodać trzy. Potem rozpisuję wzór z, z sumą, tak, czyli będziemy mieć dwa a minus trzy i tutaj już nie będę zapisywała tego w nawiasach z tego względu, że między a i b jest plusik, więc nie będziemy nic zmieniać. B dwa a plus trzy. No i co mi to dało? Tutaj w tym pierwszym nawiasie muszę zmienić znaki na przeciwne, czyli mam dwa a minus trzy, no i teraz będę zmieniała minus dwa a minus trzy, a drugi nawias przepiszę bez zmian, czyli jest dwa a minus trzy dodać dwa a plus trzy. Co się dzieje? W pierwszym nawiasie zauważmy, że skraca mi się dwa a, bo dwa a minus dwa a daje mi zero, więc otrzymuję z tego minus sześć, a w drugim nawiasie mam dwa a minus trzy dodać dwa a plus trzy, minus trzy i trzy mi się upraszczają, czyli zostaje mi razy cztery a. Minus sześć razy cztery a to dwadzieścia cztery a na minusie. Prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź A. Daj znać w komentarzu, jak Ci się podobało tego typu rozwiązanie.